Dobrze, moi kochani, dokończam tylko szybciutko, bo tutaj też nie mam za dużo baterii. Idę zaraz ładować, bo trzeba też zrobić tak zwaną pocztówkę rodzinową. Tak więc widzicie tutaj jeszcze moje karty w koszyczku wielkanocnym. <laughs> Wielkanocnym. Dobra, dokończę. Dziękuję Wam za bycie tutaj właśnie, za uczestnictwo. Moi drodzy, film się tam musi załadować, tak więc zaraz pójdę, włączę baterię, żeby się film załadował. Mam nadzieję, że się nie skasował. Jeśli się skasował, no trudno, no. <laughs> Nie wiem po prostu, jak to działa. No, ale jest jak jest, moi kochani, inaczej nie będzie. Dobrze, więc myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. Pomyślimy może jeszcze jakieś... I teraz jeszcze chcę powiedzieć, że na drugim kanale, jeżeli ktoś jeszcze nie był na drugim kanale, drugi kanał zwie się Obrazy duszy i dywinacja. I tam będziemy właśnie robić z Januszem jeszcze dodatkowy filmik. No taki, wiecie, do rozluźnienia atmosfery, to nie będzie nic takiego, moi drodzy, no. <laughs> Nie będzie nic takiego może typowo wróżebnego, no to jest po prostu do rozluźnienia atmosfery, dla pobawienia się i takich tam. Dobrze, moi kochani, żegnam się z wami, bo nie zdążyłam. Trzymajcie się cieplutko, bo u mnie jest chłodniutko. <laughs> Dobrze, moi kochani, pa!